Do przyrządzenia naleśników z czekoladą i malinami potrzebujemy dwieście piętnaście mililitrów mleka zmieszanego z wodą, dwa jajka, cztery jajka, znaczy czterdzieści mililitrów mleka, dwieście dwadzieścia pięć miligramów mąki pszennej przesianej, piętnaście mililitrów lub jedna łyżka albo jedna łyżka cukru, sześćdziesiąt mililitrów równa się cztery łyżki zapuszczone z rozpuszczonego masła lub oleju. Do nadzienia potrzebujemy dwadzieścia dwa i pół grama czekolady deserowej utartej, sto dwadzieścia gramów dżemu malinowego bez pestek i bita śmietana i posiekane orzechy laskowe. Wszystkie składniki ciasta wrzucamy do miski miksera albo robota kuchennego i ubijemy przez około jedną minutę od czasu do czasu, stukając w ścianki naczynia. Wstawiamy do lodówki na trzydzieści do sześćdziesięciu minut. Patelnię wystarczy posmarować olejem i postawić na dużym ogniu. Patelnię smarujemy olejem i, pos-, o-, i postawim, postawiamy na dużym ogniu. Kiedy zacznie lekko dymić, wlewamy na patelnię dużą łyżkę ciasta i obracamy patelnią, aby pokryło całe dno.
Obracamy na drugą stronę i smażymy do pojawienia się brązowych plamek. Tak smażymy do wyczerpania składników. Po usmażeniu naleśników posypujemy je tartą czekoladą i smarujemy dżemem. Zawijamy je, zostawiając dżem widoczny na końcach, albo mm, składamy w trójkąty. Złożony naleśnik polewamy bitą śmietaną i posypujemy orzechami. Smacznego!